Cześć, obliczymy sobie teraz iloczyn wektorowy wektorów B i D. Mamy dane współrzędne i jak wiecie, iloczyn wektorowy daje nam wektor. I zaczynamy od tego, że tworzymy sobie taką macierz, gdzie wpisujemy wersory osi układu. To będzie I, J, K, to są kolejne współrzędne. I teraz przepisujemy nasze wektory. I najpierw wektor B minus trzy, zero, jeden, a potem wektor D minus jeden, minus trzy, minus dwa. Nie wolno zamieniać kolejności, ponieważ iloczyn wektorowy nie jest przemienny. I jak to będziemy liczyli? Wyznacznikami. I tutaj już w ramce wpisujemy, w nawiasach wpisujemy sobie kolejne współrzędne za pomocą wyznaczników. A te wyznaczniki to będziemy wpisywać tutaj macierze, które powstają do obliczenia tych wyznaczników. Wpisujemy macierze, które powstają po wykreśleniu kolejnych e, potrzebnych nam wierszy i kolumn. Dla pierwszej współrzędnej wykreślamy pierwszy wiersz i pierwszą kolumnę i przepisujemy e, nasze dane, czyli zero, jeden, minus trzy, minus dwa. To powstało po wykreśleniu tej odpowiedniej kolumny teraz i wiersza. Teraz następna, dla drugiej współrzędnej wykreślamy środkową kolumnę i pierwszy wiersz, czyli zostaje nam minus trzy, jeden, minus jeden i minus dwa. I teraz trzecia współrzędna, wykreślamy k, tam gdzie k, czyli zostaje nam minus trzy, zero, minus jeden, minus trzy. No i teraz liczymy wyznaczniki, to będą nasze współrzędne, czyli będzie tak, zero razy minus dwa, czyli zero, odjąć trzy, odjąć minus trzy, czyli plus trzy. Tu mamy minus trzy razy minus dwa, czyli sześć i odjąć minus jeden, czyli będzie siedem. A tutaj minus trzy razy minus trzy to jest dziewięć i odjąć zero, czyli zostaje nam dziewięć. I to jest nasz wektor, który jest wynikiem.